Dostaję od Mai jedno słowo i śpiewam piosenkę z tym słowem. Dobrze? Ładnie?
Dobrze, ładnie. Pierwsze słowo. Brat.
Nie mam pojęcia. Brat.
Podpowiem ci, Vito Bambino. Nowa piosenka, lubi się.
O ciebie, mój bracie. Ale to nie... Widzisz, to ja nie wiedziałem, że można odmieniać.
Można odmieniać.
Okej, no to ja nie znałem, czyli można odmieniać, dobra.
Może... Deszcz.
Deszcz. Samochód w deszczu stał, radio przestało grać. Happy Set?
Chyba tak.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak.
O, ładnie.
Ciągle goniła wiatr.
Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
Albo też nawet, okej, ale widzisz, ja znam. Kto zna, to piszcie w komentarzu.
Hardkorowo pada deszcz.
A, to jest spoko.
Zdjęcia.
Ty jesteś dziś piękny.